Pewnie zastanawiacie się, dlaczego trzymam filtr kabinowy, który jest tak zmięty. No niestety woda ciekła mi na to miejsce, gdzie pasażer z przodu trzyma nogi i zastanawiałem się, o co chodzi. Wyczytałem na grupie Hondy, że jest to problem związany z zapchanymi odpływami tutaj w puszce filtra kabinowego i tak jak widzicie, coś tam leży, także wziąłem się do roboty. Zacząłem od przedmuchania tego sprężonym powietrzem, ale z puszki to ma trochę za małe ciśnienie i będę musiał poprawić kompresorem. Później wybrałem wszystko, co mogłem śrubokrętem, ale zabieg muszę powtórzyć mocnym kompresorem, bo to powietrze jest za słabe i nie udało się przepchać kanału. To było trochę szybko, co? Ale taki format TikToka, na którego was serdecznie zapraszam, bo tam jest mi po prostu trochę łatwiej zrobić filmik, po prostu siedząc przy... No, z telefonem w ręku, zamiast usiąść przed kompem, zacząć wszystko obrabiać, chociaż mam dużo rzeczy do obrobienia, eee, ale też muszę obrobić komuś dupę. <laughs> Nie, chodzi mi o to, że jeżeli ja czegoś nie daję w moich filmach, w tych, którymi chcę wam pomóc ogarnąć coś, to znaczy, że kolejny krok jest na tyle banalny, że jeżeli jesteście w stanie ogarnąć wszystko, co robiliśmy razem do tej pory, no to ogarniecie też i to. A jeżeli nie jesteście w stanie, nie wiem, odkręcić dwóch śrubek, które są przed waszymi oczami, no to sorry, ale myślę, że powinniście dać to, co robicie, komuś, kto się na tym faktycznie zna, bo tu nic nie pomoże. Także jeżeli ktoś twierdzi, że moje poradniki są do dupy, no to przykro mi, ale dalej je będę tworzył, nawet dla trzech osób, które je obejrzą. A tymczasem, powracając do problemu, który tutaj przedstawiłem w, tym, w tych pięćdziesięciu sekundach, chodzi o to, że miałem wodę na podłodze po stronie pasażera z przodu, czyli tam, gdzie są no, nogi właściwie pasażera. I wyczytałem na grupie Hondy, że to problem, który wynika z zapchanych odpływów, które się mieszczą w puszce z filtrem kabinowym, który jak widzieliście jest trochę zmęczony, ale tak jak teraz tutaj wam pokażę w troszeczkę wolniejszym tempie, problem jest taki, że sam filtr kabinowy nie jest wsadzany równiutko i on potrafi wibrować i się o coś tam obijać i wtedy woda spływa do dołu tej puszeczki. Tak jak widzicie, tutaj jest takie nagromadzone, nie wiem, mokre, może to jest błoto, nie wiem co dokładnie, ale widać, że była tam woda. Więc jak już to namierzyłem, to po prostu wyciągnąłem filtr, który widzicie, że wygląda jak wyjęty psu z gardła. No i co? I tam w środku tej puszki było parę liści, było trochę syfu, który wziąłem i po prostu przedmuchałem sprężonym powietrzem, ale niestety takie sprężone powietrze do komputera ma za małe ciśnienie, więc muszę to powtórzyć przy użyciu jakiegoś kompresora, który jest mocniejszy i po prostu wtedy to mi się powinno udać. Tam też Na tym filmiku tutaj widzicie, że w tym miejscu, gdzie leżał jeden z tych listków, to pod nim zaraz jest ten odpływ, który trzeba wyczyścić. Jedni mówią, żeby to czyścić trytytką, ja tam ręki nie zmieszczę, więc spróbowałem trytytką, ale niestety to gówno dało, więc trzeba w jakiś inny sposób to zrobić. No i tu, moi drodzy, widzicie efekt po samym przedmuchaniu. Widać, że trochę wody tam wyleciało, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie. No ja mówię, jak dla mnie to za małe ciśnienie i niestety, ale mm, to jest taka pomoc doraźna, którą mógłbym robić sobie codziennie, ale faktycznie trzeba tam wsadzić coś, co mi pomoże przetkać ten, ten otwór. A no i jeszcze nie zapomnijcie, że te rzeczy, które leżą luźno, to trzeba jakoś zabrać. Ja miałem do dyspozycji mega długi śrubokręt i po prostu nim sobie pomagałem, ale i tak był za krótki. Myślę, że wsadzenie tam jakiejś dyszy odkurzacza by pomogło. Um, także no co, no, no mam nadzieję, że was ten problem nie spotka, ale jak spotka, to może to będzie jednak y, tak błaha rzecz jak to, że faktycznie odpływ się zatkał, a nie, że nie wiem, popsuły wam się um, rurki od układu klimatyzacji, z której ścieknie i trzeba to będzie robić. Także no, zanim się zmartwicie, obejrzyjcie to, e, to miejsce, tą puszkę, bo ją bardzo łatwo otworzyć i no mam nadzieję, że <laughs> w czymś wam pomógł ten mój gówniany poradnik. A tymczasem do następnego razu. Hej!